Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serwisowym. E, dzisiaj będę miał kaptur na głowie, bo mi zimno. E, dzisiaj będziemy wymieniać klocki hamulcowe w V-brake'ach. E, więc tak, może zacznijmy od demontażu klocka tylnego. Tutaj chciałem parę rzeczy po prostu pokazać. Co się może stać, jeśli ktoś nie wymieni na czas klocków hamulcowych. Tu jak widać, obręcz już jest zdarta. Już tarło aluminium o aluminium. A dlaczego? Jak tu się przyjrzeć, w środku jest zalana płytka aluminiowa bądź stalowa. Ciężko mi powiedzieć akurat co tam w środku jest, ale pewnie aluminium. Eee, jeśli klocek się po prostu zedrze powyżej pewnego, nazwijmy, linii, która tutaj jest na nowym, potem zaraz potem to pokażę. Jeśli po prostu klocek się zedrze dość mocno, no to w tym momencie wychodzi właśnie taki aluminium bądź stal ee, i trze metal o metal, tak? No i w tym momencie tu jeszcze, nazwijmy to, zostało w jakiś sposób odratowane w ostatnim momencie, tak? Bo klientka już potem nie hamowała w ogóle i oddała rower e, nam do serwisu, no ale jak widać już trochę szkód sporządziło. Jeśli ktoś takie coś będzie, nazwijmy to, zaniedbywał, no to może się skończyć na tym, że klocek przetrze obręcz, no i obręcz będzie do wyrzucenia. A w takich przypadkach się nie opłaca wymieniać obręczy, tylko całe nowe koło. Więc pamiętajcie, klocki mają swoją, nazwijmy to, linię. To teraz pokażemy na nowych to. O, tu. Tak, jest taka linia. Czasami piszę line albo coś. To jest taka linia, nazwijmy to akurat w tych klockach. Jeśli klocek, klocek się zedrze do tego momentu, on już jest do wymiany. Tak naprawdę to czuć już po samej klamce, jak naciśniemy, że na coraz głębiej wchodzi, coraz więcej, coraz głębiej wchodzi, wtedy warto sprawdzić sobie sam klocek, zobaczyć tak naprawdę, co się stało. Dlaczego ta klamka wchodzi tak głęboko, czy klocki już się nie wytarły, czy są bliskie przetarcia. Więc, więc tak naprawdę to jest kluczowe i ważne, tak, żeby zaoszczędzić na obręczach, a klocki nie są drogie. Więc tak, mamy już oba zdemontowane klocki. Jak widać, ten z lewej strony tylny był bardziej już wyjechany. I tak, ważna rzecz. Jeśli montujemy sami klocki, warto zwrócić uwagę, w jaki sposób tutaj te podkładki, tak naprawdę nie nazwałbym tego podkładkami, ale takie tuleje dystansowe, no nie ma to tylko tak, Ucieka mi to, o. Te tuleje dystansowe, jak one są poukładane? Bo to nie jest tak, że to wystarczy byle jak wsadzić, a tak niestety czasami do mnie często przyjeżdżają klocki, czyli że to jest na przykład tak, to jest gdzieś na przykład w ten sposób, to jest jakoś na przykład tak i w ogóle na przykład tego nie ma, jest zakręcone to w ten sposób. No to, to nie ma, że tak powiem, prawa, znaczy działać będzie działało, ale my tego klocka nie ustawimy. Czyli jeśli widzimy, jak demontujemy klocek, widzimy, że to jest ta grubsza, a to jest ta cieńsza, no to tak producent zrobił, więc musimy ustawić tak. Tu jest takie wgłębienie, tu jest jedno, a tu jest wybrzuszenie. Więc tym grubszym idziemy od tej strony. Potem tu nam przychodzi V-brake.
Teraz jest równo. Teraz tak, widzimy, że już nie założymy linki, czyli musimy ją popuścić na klamce, ale na klamce też już widzę, że jest popuszczona, więc musimy popuścić na lince. Wskoczyło. Zakręcimy. Sprawdzimy. No właśnie, tu jest jeszcze drugi problem, ale teraz trzeba znaleźć jaki. To jest drugi problem, więc za chwilę wrócimy. Tu w środku jest zerdzewiała linka w pancerzu. Musimy ją niestety wymienić, bo inaczej V-brake nie będzie nam odskakiwał. Same sprężyny w klockach działają, więc to wiemy, że nam działa. Niekiedy jest tak właśnie, że przy wymianie musimy jeszcze sobie sprawdzić linkę, bo tutaj jak widać naciśniemy i V-brake nie odskakuje. O, muszę go naciągnąć ręcznie i znowu naciskam i nie wraca. Czyli musimy to teraz wymienić, więc wrócimy za chwilę. No to jesteśmy z powrotem. Linki z pancerzami wymienione, fajeczka też i gumeczka też. No i teraz jeszcze raz sprawdzamy. Jak widać, już ładnie obie strony chodzą. Blokadą był po prostu zardzewiała linka i pancerz. No i teraz kręcimy i hamuje. Klamka nie wchodzi za głęboko, także tutaj praktycznie jest na równo. O, z klameczką. Teraz mniej więcej ja tak ustawiam. Każdy może sobie ustawić jak chce, no ale mniej więcej ja zawsze tak ustawiam, żeby nie dochodziło do kierownicy całkiem, ale też nie było jakiegoś problemu z tym, więc jak widać wszystko chodzi. No i tak naprawdę to było na tyle, jeśli chodzi o V-brake'i, ee, o wymianę klocków hamulcowych w V-brake'ach, więc jak będziecie chcieli coś więcej wiedzieć, też na pewno będzie jakiś odcinek z wymianą klocków hamulcowych w tarczach, e, w hamulcach tarczowych tak naprawdę. E, też będą jak wymienić linki i tak dalej, a to w późniejszych odcinkach, więc tak naprawdę do zobaczenia w kolejnym odcinku serwisowym, a za tydzień rowerowy, więc tak jak wcześniej już wspomniałem na poprzednich odcinkach, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.